Ambrose Bierce. Pogrzeb Johna Mortonsona. John Mortonson nie żył. Rola jego w tragedii człowieka została wyrecytowana do końca, a on sam opuścił scenę. Ciało spoczywało we wspaniałej mahoniowej trumnie ze szklaną płytką. Tak starannie zajęto się wszelkimi przygotowaniami do pogrzebu, że gdyby zmarły o tym wiedział, bez wątpienia byłby wyraził swą aprobatę. Oblicze widoczne przez szkło nie miało nieprzyjemnego wyglądu. Błąkał się na nim słaby uśmiech, a ponieważ śmierć przyszła bezboleśnie, twarz nie była wykrzywiona na tyle, by przedsiębiorca pogrzebowy nie mógł sobie z nią poradzić. O drugiej godzinie po południu mieli się zebrać przyjaciele, by po raz ostatni złożyć wyrazy szacunku komuś, kto nie potrzebował już ani przyjaciół, ani szacunku. Pozostali przy życiu członkowie rodziny podchodzili pojedynczo co kilka minut do trumny i ronili łzy nad spokojnymi rysami twarzy pod szkłem. Nic im to nie pomogło. Nie pomogło również Johnowi Mortonsonowi, lecz w obliczu śmierci rozum i filozofia milczą. Z nadejściem drugiej godziny jęli przybywać przyjaciele i po złożeniu pogrążonym w żalu krewnym kondolencji, jakich wymagały okoliczności, rozsiedli się z namaszczeniem wokół pokoju, głęboko przeświadczeni o doniosłości własnego udziału w obrzędzie pogrzebowym. Następnie przybył pastor i w jego zaćmiewającej wszystko obecności pomniejsze światła przygasły. Zanim weszła wdowa, której lamenty wypełniły pokój, podeszła do trumny i przywarła na chwilę twarzą do zimnej szyby, nim łagodnie odprowadzono ją na miejsce obok córki. Żałobnym i cichym tonem sługa Boży rozpoczął mowę pochwalną na cześć zmarłego, a jego płaczliwy głos przerywany szlochami, które miał na celu wywołać i podtrzymywać, wznosił się i opadał, zdawał się przybliżać i oddalać, niczym szum posępnego morza. Ponury dzień zszarzał jeszcze bardziej, w miarę jak pastor mówił. Całun z chmur przesłonił niebo i spadło kilka kropel deszczu. Zdawało się, że cała natura opłakuje Johna Mortonsona. Gdy pastor modlitwą zakończył mowę pochwalną, odśpiewano pobożną pieśń i grabarze zajęli miejsce przy marach. Kiedy ucichły ostatnie dźwięki pieśni, wdowa podbiegła do trumny, rzuciła się na nią i zaniosła histerycznym łkaniem. Stopniowo jednak, ulegając perswazji, opanowała się, a gdy pastor odciągał ją od trumny, oczy jej poszukały twarzy zmarłego pod szkłem. Wyrzuciła w górę ramiona i z przeraźliwym krzykiem upadła na wznak bezprzytomności.
Żałobnicy, rodzina i przyjaciele przyskoczyli do trumny i gdy zegar na kominku uroczyście wybił trzecią, wszyscy spojrzeli na oblicze zmarłego Johna Mortonsona. Odwrócili się bladzi i niemal omdlali. Jeden z mężczyzn, usiłując w śmiertelnym przerażeniu uciec od tego straszliwego widoku, potknął się z takim impetem o trumnę, że wywrócił jedną z jej słabych podpór. Trumna runęła na podłogę, szkło przy upadku rozprysło się na drobne kawałki. Przez otwór wylazł kot Johna Mortonsona i leniwie zeskoczył na podłogę. Usiadł, spokojnie wytarł szkarłatny pyszczek przednią łapą, po czym z godnością wyszedł z pokoju. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.